No w te chłody majowe w tym roku dobiły kukurydzę, ale się w czerwcu pozbierały.
Nie warto uprawiać starych odmian, ten postęp jest gigantyczny, który nastąpił w ostatnich latach.
I tu mamy typową omacnicę prosowiankę. Już wejdzie, to będzie sobie ucztowała.
Ucztowała. Będziemy rozmawiać o kukurydzy, szczególnie o odmianach. Zwrócimy uwagę zarówno na polskie, jak i zagraniczne. Z nami jest pani Karolina Piecuch z Coboru. Witam panią serdecznie.
Dzień dobry.
Pierwsze fundamentalne pytanie. Ile odmian kukurydzy jest w Krajowym Rejestrze?
Obecnie w Krajowym Rejestrze znajduje się 231 odmian kukurydzy, z czego zdecydowaną większość stanowią odmiany pochodzące z hodowli zagranicznych. Polska hodowla to jest około 25% Krajowego Rejestru.
Na poletkach doświadczalnych Coboru jest z nami również pan dr Tomasz Lenartowicz. Witam panie Tomku. Proszę nam powiedzieć, jak wygląda postęp hodowlany w przypadku kukurydzy.
No, ten postęp jest. Od lat 60., kiedy kukurydza za wschodniej granicy przyszła do nas, Amerykanie oczywiście też ją od czasów Inków uprawiali, ale to była taka roślina, której nie było dużo. Ta powierzchnia ciągle rosła, rosła, rosła. Dzisiaj mamy ponad 1 200 000 hektarów i co niektórzy mówią, że to będzie może i 1,5 miliona albo i więcej. Oczywiście nad powierzchnią uprawy, o powierzchni uprawy decyduje wiele czynników. W dzisiejszym świecie głównie ten czynnik ekonomiczny. Ale tak jak widzimy, mnogość odmian tych kilku tysięcy jest duża i pewnie rolnicy będą stawiać na kukurydzę, patrząc zwłaszcza na zmieniający się klimat, bo kukurydza jest rośliną ciepłolubną, to wiemy. Nawet po tegorocznej wiośnie, kiedy było chłodno, chłodno, dość długo chłodno, rośliny się męczyły, a później przyszły opady wysokie czy optymalne dla kukurydzy temperatury i jak widzimy urosła ona na 3 metry. I wracając do tego postępu hodowlanego, to jak najbardziej jest on widoczny. Może to nie jest taki skokowy postęp, że w tonach to możemy mierzyć czy oznaczać, ale mówimy o 200, 300, na przełomie kilkunastu lat mówimy o 150 do 200 kg, jeśli chodzi o plon nasion. Przy czym też również zauważamy tendencję, że zmniejsza się zawartość suchej masy w nasionach. Nie? I tutaj już możemy powiedzieć, że z badań Coboru kukurydzę można uprawiać jak najbardziej w całym kraju, bo jeszcze kilkanaście lat temu na północy kraju prowadziliśmy tak zwane doświadczenia prowokacyjne. Dzisiaj już to nazewnictwo nie istnieje i wiemy, że w rejonie północnym od Szczecina przez Słupsk po Olsztyn możemy uprawiać w trzech grupach wczesności ziarnowe odmiany kukurydzy, ale właśnie ten dobór czy też Listy odmian zalecanych pomagają dla wielu rolników we właściwym doborze odmiany.
Rolnicy powinni się trzymać jednej odmiany, czy jednak iść z tym wspomnianym już duchem czasu i stawiać na te nowe?
No jednak ten duch czasu w postaci kilku tysięcy odmian i rotacja tych odmian powoduje, że rolnicy powinni spoglądać na wyniki i podążać za tymi wynikami. Oczywiście doświadczenia własne rolników są bardzo ważne, ponieważ rolnik, uprawiając daną odmianę rok, dwa, wie, jakie ona ma możliwości i czy ona jest dostosowana do lokalnych warunków, a konkretnie do jego gospodarstwa. Więc uprawiać, ale patrzeć na portfolio szerokich odmian do doboru.
Panie Tomku, jak ocenia Pan ten sezon kukurydziany, jak on wypada w porównaniu do lat, które upłynęły pod znakiem suszy, w porównaniu do roku 2017, który jednak należał do mokrego?
Jeśli będziemy rozmawiać o tych 4 latach, to sezon 2017 rzeczywiście był wybitnie mokrym sezonem i wielu rolników nawet w październiku czy też w listopadzie nie zebrało kukurydzy, ponieważ w praktyce nie mogli wejść w pole. Ponadto ziarna, jeśli chodzi o kukurydzę typowo ziarnową, były wilgotne i był to kłopot. No, oczywiście pamiętamy rok 18 i 2019. Skrajna susza, szczególnie w rejonie Wielkopolski, wiemy, jak to było. Owszem, rośliny, jak dzisiaj patrzymy, mają po 2,5-3 metry. Rośliny były co najmniej o metr krótsze nawet na tych naszych poletkach. Plony były o kilkanaście procent niższe. No ten sezon zapowiada się pięknie. Jak już wspomnieliśmy wcześniej, wiosna była chłodna, te rośliny dość trudno się zbierały, ale przyszedł czas ciepły i wilgotny i mamy te 3 metry, piękne kolby i prawdopodobnie będzie wysoki plon.
No w te chłody majowe w tym roku dobiły kukurydzę, ale się w czerwcu pozbierały i pogoda sprzyja. Nie wszystko, mam też i dobrą ziemię, mam trochę gorszej, to też się sieje kukurydzę na gorszej ziemi.
Jaka to jest właśnie ziemia?
Tu w tej chwili na poletkę jest dobra ziemia, tu jest dobry podozmian, bo po burakach, tu jest akurat na trzeciej klasie. Ale mam kawałeczki też i piątki, to no co mogę więcej powiedzieć. No.
No może pan powiedzieć, co tutaj wcześniej było na tym polu?
Na tym to jest stanowisko po burakach, to były buraki i tu w ogóle taki świeży nabytek jest tutaj, świeża, to jest w ogóle od 2 lat dopiero mam te pole, bo żeśmy to poddzierżawili, tutaj takie gospodarstwo duże i były buraki, po burakach były kukurydza, bo tu potem, przedtem w podozmianie dużo było rzepaku i pszenicy, rzepak, pszenica, a ja troszeczkę lepszy podozmian prowadzę taki, żeby nie po zbożu.
I to procentuje.
No myślę, że będzie procentować i zobaczymy, będziemy ważyć, młócić znowu, się pobawimy na polu, wagę pod koła i nie ma.
Kiedy ta odmiana została zasiana?
Oj, ta odmiana zasiała gdzieś tak koło 10 kwietnia, tak mi się wydaje, że koło 10 kwietnia była zasiana już kukurydza była zasiana. No, bo żeśmy skończyli buraki, to żeśmy...
I mają troszeczkę, mówiąc kolokwialnie, przytrzymał.
Tak, bardzo dużo ją przytrzymał, tak. Maj był przykry do kukurydzy. Wschody były takie też trochę suchawe, możemy to nazwać, bo cały kwiecień był bardzo suchy. To też bardzo długo kukurydza wschodziła, to był też minus. Ale czerwiec był dobry i rekordy padną.
Na temat kukurydzy rozmawiamy również z panem Krzysztofem Piłatem. Panie Krzysztofie, jak ocenia pan ten sezon?
Zaczął się nie za ciekawie, bardzo chłodnym majem. Niektóre odmiany lepiej, niektóre gorzej poradziły sobie w tych warunkach. Zawsze jest ważna genetyka i postęp. Wybór najnowszych odmian, szczególnie ten postęp w plonie ziarna w przypadku kukurydzy jest bardzo widoczny i bardzo szybko następuje w badaniach i w hodowli. Nie warto uprawiać starych odmian, ten postęp jest gigantyczny, który nastąpił w ostatnich latach w uprawie kukurydzy. Warto inwestować w tą nową genetykę, by czerpać korzyści z plonu, jakie ona daje.
I jak w tym gąszczu kukurydzianym sobie teraz poradzić? Czym sugerować się, wybierając odmiany przeznaczone na ziarno?
No, główną cechą, na którą należy zwrócić uwagę, no to jest plon ziarna i stabilność tego plonowania w poszczególnych latach. Także ważna jest wczesność odmiany, dostosowana też do danego terenu, gdzie ta kukurydza jest wysiewana. Również ważna jest odporność danej odmiany na choroby, zwłaszcza na fuzariozy, czy też szkody powodowane przez omacnicę prosowiankę.
Są takie odmiany, które prosowianka bardziej lubi, tak? Rozumiem.
Tak, zgadza się. Zdecydowanie możemy w naszych badaniach takie odmiany też wyróżnić i zaobserwować to, że jednak te odmiany się różnią między sobą.
Ale to z jakiej grupy wczesności szczególnie atakuje omacnica?
Grupa wczesna, to jest zdecydowanie grupa wczesna.
Co to za kukurydza?
Akurat jest to kolba kukurydzy cukrowej, typu cukrowego i w naszych poletkach również, szczególnie w badaniach odrębności, wyrównania i trwałości, takie typy badamy.
Kukurydza jest rzeczywiście słodka?
Jest zdecydowanie słodsza od tej kukurydzy zwyczajnej, no i można ją po ugotowaniu ze smakiem jeść.
A na co ona jest głównie przeznaczona?
Ta kukurydza słodka oczywiście numer 1, czyli do puszek, czyli do konsumpcji różnego typu sałatek, jak również oczywiście po przygotowaniu termicznym do bezpośredniego zjedzenia. Za chwilę ja zerwę tą kolbę i sam jestem ciekaw właśnie, czy tutaj patrzymy po kolbie, nie widzimy żadnego, że tak powiem, wrót wejścia tejże omacnicy, ale no,
Może być kolbę. Nie widać.
Kukurydza cukrowa jest zdecydowanie bardziej, o proszę, proszę, widzicie? O, zdecydowanie bardziej narażona na ataki tychże szkodników. I tu mamy typową omacnicę prosowiankę. To jest, no, niedawno weszła, ale jak już wejdzie, to będzie sobie ucztowała.
Ucztowała. Przejdźmy teraz do odmian przeznaczonych na kiszonkę. Czym w tej kwestii powinien sugerować się rolnik?
Tutaj no, oczywiście jest ważna wczesność, ale najważniejszą cechą jest plon ogólny suchej masy, jak i strawność danej odmiany. I ważna również jest struktura plonu, czyli udział kolb.
Ważną rzeczą, w której rolnik powinien się sugerować też wybierając odmiany, są badania prowadzone przez ośrodek, przez COBORU. Są to badania PDO. Proszę nam o tych badaniach co nieco opowiedzieć, jak one wyglądają, jak są przeprowadzane.
Co roku współpracujemy z Polskim Związkiem Producentów Kukurydzy i co roku testowany jest szereg odmian. Jak już wspomniałam wcześniej, no te 230 parę odmian z Krajowego Rejestru to jest kropla w morzu w porównaniu z odmianami, które znajdują się we wspólnotowym katalogu, gdyż takich odmian jest ponad 5000. I na nasz rynek sporo odmian z tego katalogu trafia. Są to odmiany no, nieprzetestowane w naszych warunkach, dlatego warto zwrócić w szczególności uwagę na nasze doświadczenia porejestrowe.
Jak w badaniach coborowskich wypadają polskie odmiany kukurydzy, zarówno tej na ziarno, jak i na kiszonkę w porównaniu do odmian z zagranicznych hodowli?
W tym przypadku nie ma różnic w plonowaniu, czy to polska, czy zagraniczna hodowla. Wypadają one na podobnym poziomie.
A jaki mają plus te nasze polskie odmiany?
No, zdecydowanym plusem jest cena za daną jednostkę siewną. Są zdecydowanie tańsze.